Znajdujemy się dzisiaj na Wydziale Prawa i Administracji. Niezależne Zrzeszenie Studentów zorganizowało cykl spotkań pod tytułem Twoje prawa w pracy. Kontra postanowiła Wam przekazać te informacje w formie pigułki wiedzy, którą warto połknąć, zanim zrobicie pierwsze kroki na swojej zawodowej drodze. W relacji pracownik-pracodawca pracownik zawsze jest słabszą stroną. Dlatego jedną z najważniejszych funkcji prawa powinna być ochrona słabszej strony stosunku pracy pracowników.
Jeżeli chodzi o umowę najkorzystniejszą, to oczywiście student musi wiedzieć, jaka jest dla niego umowa najkorzystniejsza. Jeżeli chodzi o pracownika czy też studenta, najkorzystniejsza jest, zawsze mówimy, że jest umowa o pracy, która jest regulowana kodeksem pracy, gdzie pracownik ma z tej umowy korzyści, jeżeli chodzi o okres wypowiedzenia, urlop czy też podatki płacone przez pracodawcę. Czas pracy, jaki był zawarty, stanowisko, czyli rodzaj wykonywanej pracy. No, najważniejszym jest też miejsce pracy. Nieczęsto pracodawcy wpisują Wielkopolska czy teren Rzeczypospolitej Polskiej. Nie każdy rodzaj stanowiska pracy nadaje się do wpisania tego miejsca pracy. Dla mnie umowa zlecenia jest, czy w ogóle umowy cywilnoprawne są patologią. W umowach cywilnoprawnych nie było nic złego, gdyby nie były tak wykorzystywane przez pracodawców, taka ilość tych umów cywilnoprawnych w stosunku do umów o pracę. Umowa o dzieło, jak nazwa wskazuje, jest dzieło, czyli stolarz wykonuje dane zlecenie, a nie żeby była wykorzystywana do celów takich jak na przykład sekretarka.
Wynagrodzenie przysługuje pracownikowi za pracę wykonaną. To jest ogólna zasada. Natomiast oczywiście od tego jest pewien wyjątek. Jest to wyjątek korzystny dla pracownika, gdyż przewiduje ten wyjątek wynagrodzenie, prawo pracownika do wynagrodzenia, kiedy pracownik tej pracy co prawda nie świadczył, ale był gotowy do jej wykonywania, a doznał przeszkód leżących po stronie pracodawcy. Wówczas również pracownik zachowuje prawo do wynagrodzenia.
W 2014 roku minimalne wynagrodzenie jest 1680 zł. No, nie życzę nikomu tego oczywiście wynagrodzenia. <laughs> Wynagrodzenie powinno być o wiele, wiele wyższe, uzależnione oczywiście od wkładu pracy.
Ten przepis powszechny, który gwarantuje pewne minimum socjalne dla pracownika, to jest minimalne wynagrodzenie za pracę. Obecnie w tym roku to jest 1680 zł brutto, czyli pewnie niewiele dla pracownika. Natomiast mimo wszystko jest minimalne wynagrodzenie gwarantujące tą kwotę. Natomiast to zakład pracy w swoich dokumentach wewnątrzzakładowych, czyli w regulaminie wynagradzania, tudzież w układzie zbiorowym pracy, ustala kwestię wynagrodzenia dla poszczególnych stanowisk pracy. Jeżeli jest to zakład pracy, który nie ma obowiązku wydawać regulaminu wynagradzania, czyli zakład pracy liczący poniżej 20 pracowników, wówczas ustala takie wynagrodzenie o pracę w umowie o pracę.
To jest dodatkowy składnik wynagrodzenia. Występuje wówczas, kiedy pracownik pozostaje dłużej w pracy lub też przychodzi w dzień wolny od pracy, czyli nie świadczy pracy w tym wymiarze czasu pracy, który ma w umowie o pracę typu etat, tylko po prostu jest dłużej w pracy. Wówczas pracodawca ma obowiązek te nadgodziny rozliczyć, albo to robi poprzez danie wolnego w danym okresie rozliczeniowym, albo też zapłaci. Jeśli pracodawca nie zdąży z wolnym, czyli zamknie okres rozliczeniowy i nie dał pracownikowi wolnego, wówczas ma obowiązek zapłacić, w zależności od tego, czy pracownik pracował w porze nocnej w nadgodzinach, czy w dniu wolnym od pracy lub też pozostał dłużej w pracy, jest to 50% stawki godzinowej lub 100% stawki godzinowej za każdą godzinę przepracowaną w godzinach nadliczbowych.
Brownie, you're doing a heck of a job.
Premia uznaniowa sama w swojej nazwie, tak, zależy od uznania pracodawcy, natomiast premia regulaminowa opiera się już na regulaminie. No tak jak w praktyce, tak, jeżeli jest to mały zakład pracy, trudno oczekiwać, żeby to była premia regulaminowa, natomiast duże zakłady pracy bardzo często stosują takie wyrafinowane sposoby wynagradzania i tam ta premia regulaminowa potrafi być rozbudowana. Proszę też pamiętać, że w każdym zakładzie pracy, nawet w tym najmniejszym, no każdy szef ocenia swojego pracownika, więc pracownik zawsze może na tą premię liczyć. No ale mówię, no jeżeli jest to premia regulaminowa, jest większa szansa, że pracownik ją otrzyma, dlatego że jeżeli spełni warunki wspólne dla innych pracowników, ta premia wówczas mu się należy.
Brownie, you're doing a heck of a job.
Pracownikowi przysługuje urlop w danym roku kalendarzowym, w którym nabył, to jest 20 lub 26 dni, w zależności od stażu. Oczywiście pracownik, który zaczyna swoją pracę, będzie miał 20 dni, później 26 dni. Natomiast w tym urlopie jest rozwiązanie od kilku lat funkcjonujące w naszym systemie prawnym, tak zwany urlop na żądanie. Są 4 dni. Niezależnie od tego, czy jest to 20 lub 26 dni, mamy 4 dni urlopu na żądanie. To jest typowy urlop wypoczynkowy. Różni się tym od tego urlopu takiego normalnego, jak gdyby tak to nazwę, że to pracownik decyduje, w jakim terminie, kiedy ten urlop na żądanie weźmie. Pracodawca ma obowiązek mu go udzielić. To jest ta różnica.
Pracodawca nie powinien zadawać takich pytań o etniczność, czy o płeć, czy są homo czy heteroseksualni, czy planują mieć w przyszłości oczywiście dzieci, PESEL czy imiona dzieci przed podjęciem oczywiście pracy. O co powinien pytać kandydata, jest określone w artykule 22 ze znaczkiem 1, paragraf 1. To jest na przykład imię, nazwisko, wykształcenie, wykonywany zawód, czy też staż pracy.
No to jest takie pytanie, które chyba jest najtrudniejsze dla młodego człowieka, no bo skąd ten młody człowiek wie, ile może żądać, tak? No proszę powiedzieć, proszę pamiętać, z jednej strony tak, każdy chciałby jak najwięcej, tak? No po to idę do pracy, ale z drugiej strony, jak powiem za dużo, tak, jest taka obawa, że tej pracy nie dostanę. Znowu jak powiem za mało, no to znaczy, że ten człowiek się nie ceni, że za bardzo tej pracy potrzebuje. Bo ja nie wiem, ile zarabia się w tym zakładzie pracy, no skąd miałbym wiedzieć, chyba że ktoś ze znajomych, z rodziny tam pracuje i wie, ale jeżeli ja nie wiem, to chciałbym zarobić średnie wynagrodzenie w zakładzie pracy na danym stanowisku pracy, na które aplikuję.
Doing a heck of a job.
Są instytucje oczywiście, które udzielają tych porad, ale także gdzie można złożyć taką skargę. Są to inspekcje, powiatowe inspekcje pracy, czy w ogóle inspektoraty pracy, powiatowe urzędy pracy, wojewódzkie urzędy pracy, a także Związek Zawodowy Solidarność, czy też inne związki oczywiście, gdzie można taką poradę czy też skargę złożyć.
Czyli bez problemu studenci mogą przyjść do Związku Solidarność i uzyskać informacje.
Oczywiście, czy to telefonicznie, czy mailowo, zawsze udzielamy takich informacji. Oczywiście przed podjęciem pracy namawiam do uczestniczenia w takich szkoleniach, jak na przykład organizowanie przez Niezależne Zrzeszenia Studentów, czyli Twoje Prawo w pracy.